Witajcie, to znowu my.
Cześć.
Chcieliśmy Wam tam teraz przedstawić Mercedesa, gdzie miał wymieniony filtr cząstek stałych, czyli DPF, na zamiennik, ponieważ okazało się, że miał uszkodzony licznikiem, przed uszkodzeniem licznikiem cząstek stałych sprawdziliśmy, że rzeczywiście nastąpiło uszkodzenie, bo pokazało dosyć duże wyniki tych cząstek. I tutaj klient zakupił filtr cząstek stałych zamiennik.
Tak, zakupił w tej takiej znanej sieci w Polsce Profi Auto. Może u nas mamy takie nawet dwa sklepy w świeciu, Armar bodajże się nazywają. I zapłacił za nie 1150 zł za ten zamiennik.
Tak.
I chcielibyśmy Wam właśnie wytłumaczyć, że nie zawsze jak jest uszkodzony, musicie go wyprogramować lub...
Czy wyrzucić, wyciąć. Nie, uważamy, że nie.
Jest na to rozwiązanie, bo to całe wyprogramowanie i wycięcie to nieraz są kolosalne koszta rzędu 4000 zł nawet tu niektórzy opowiadają.
Dokładnie. Nie, dokładnie tak. Posłuchajcie, poszedł zamiennik. Nie, to nie poszły pieniądze potężne, gdyby poszedł tutaj nowy, to by kosztowało w granicach, nie wiem, 8, nawet 10 tysięcy.
Mhm.
A poszedł zamiennik za 1,5 tysiąca i pokażemy Wam teraz, jak to zadziałało, ok?
No, chcemy Wam po prostu udowodnić, że to wycinanie kosztuje czasami drożej jak zakupienie za 1100 zł zamiennika i że Euro 4, ten samochód ma Euro 4, jest w stanie nawet spełnić tą Euro 6 według tego urządzenia.
Dokładnie.
Tak.
Ok, to co? Dokonamy pomiaru.
Mhm.
Czy jest tam wyzerowane?
Czekaj już, no.
Tak?
Mhm.
Mamy.
Nie, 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 poczekaj chwilkę, jeszcze, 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 bo to zielone musi się zapalić. Ja za szybko chcę zawsze wszystko.
Ok.
Okej, teraz?
Ok, można tutaj pokazać, jak to wygląda na licznik, co nam pokazuje.
Okej, to zrobimy ten pomiar. I tu my cały czas próbujemy Wam wytłumaczyć, że nie opłaca się wycinać.
Tak, bo przede wszystkim, posłuchajcie, musicie jedną rzecz bardzo ważną wiedzieć. DPF-y, one zapychają się sadzą, ale przede wszystkim one się zapychają też, no, jak to określić, nie sadzą, tylko dodatkowo popiołem. O, chodzi o popiół.
Mhm.
Ten popiół po prostu zostaje nam w środku. I teraz kwestia jakiegośkolwiek wypalania, czy mechanicznego poprzez silnik, ten popiół, mimo że ten sadzę on wypali, ale popiół zostanie. To jest tak jak z pampersem. On się będzie ciągle napełniał w tym pampersie.
I trzeba go opróżnić wreszcie, bo nieraz, ja wiem co ja mówię, bo mam trójkę dzieci, nieraz plecami wychodzi, nie?
I trzeba go w końcu opróżnić. Dlatego zalecamy właśnie, posłuchajcie, nie wycinajcie DPF-ów, nie po prostu wypalajcie, tylko kwestia czyście, naprawdę czyście.
<laughs> Czy nie lepiej w tak...
Pokazało?
Tak, pokazało, że jest na zielono.
Pokazało, tak?
I czy nie warto nie zatruwać środowiska ludzi?
Dokładnie.
Zakładamy zamiennik za 1100 zł, działa dalej, a za resztę możecie, nie wiem, tu mamy blisko Bory Tucholskie, zabrać swoją drugą połówkę do jakiegoś spa. Mamy bardzo ładne tutaj domki, osada Stara Rzeka się nazywa, ja jeszcze też tam nie byłem.
Dokładnie.
Może rabat dostaniemy, jak zareklamujemy, nie Darek?
No zgadza się. Dokładnie. Chodzi o to tutaj, że zamiennik naprawdę spełnia swoje wymogi. Zamiennik sobie radzi.
Nie wycinajcie. Jeszcze jeden film będziemy chcieli Wam też nagrać. Chcemy Wam już na końcu porównać tego legendarnego 1.9 TDI Euro 3 kontra wycięty DPF i pokazać Wam te wyniki, bo niestety firma HAIK już musi nam zabrać na targi. Może powiemy w następnym filmie, gdzie te targi będą, żebyście mogli sobie na żywo obejrzeć to urządzenie, bo naprawdę jest genialne i pokazuje te liczby w czasie rzeczywistym i możemy z tych liczb wyczytać, czy już się nadaje do czyszczenia, czy jest pęknięty.
Tak, dokładnie. Czy nie? Ale profilaktyka, jeszcze raz profilaktyka, posłuchajcie, pieniądze oszczędzajcie właśnie na wyjazdy, na wczasy, a nie kwestia przeprogramowania, kwestia niszczenia.
Bo to się totalnie nie opłaca i Wam tutaj tym filmem udowadniamy po raz kolejny. Jak Wam się takie treści podobają, zachęcamy na następny film. To już będzie ostatni z rzędu diesle.
Okej.
To będzie Euro 3 kontra Euro 6 z AdBlue. Dziękujemy i zapraszamy.
Cześć, hej.